Czasami trudno wytłumaczyć, dlaczego coś jest bardzo, bardzo śmieszne. A czasami nie.
No i od tej pory ubieram się tylko na żółto. A, to! To moje stoisko z lemoniadą. Jednego lata sprowadzenia tego stoiska zarobiłem na nową piłkę. No właśnie, jeśli będziesz chciał pić, to w lodówce jest lemoniada. Właśnie włożyłem. Ach, nie mogę się doczekać, kiedy wrócę do domu i napiję się zimnej lemoniady. Bądź grzeczną małpką.
Dzięki, małpko.
Jejku, interes się kręci. Dobrze, następna czwórka. Zapraszamy!
Wspaniale! Dzięki, George. Naprawdę niezła.
O. Musimy sprzedać resztę lemoniady, jeśli chcesz kupić piłkę. A klienci już poszli.
Przepraszam, ta lemoniada na sprzedaż?
Jest jeszcze lemoniada, chodźcie.
Mamy jeszcze 4 klientów.
George miał już tylko dwa kubki lemoniady.
Jeszcze 4 poproszę.
Małpie skończyła się lemoniada. No i gdzie my pójdziemy?
George przypomniał sobie, jak z dwóch kubków lemoniady zrobić cztery.
Wspaniale, George! Pół kubka za pół ceny.
Dzięki, George.
O, jaka pyszna.
No i właśnie tego było mi trzeba.
Małpka naprawdę nas uratowała.
Jejku, zarobiliśmy dziś dużo pieniędzy, George. Udało nam się sprzedać całą twoją lemoniadę.
Ale to nie była lemoniada George'a.
Ach, nie mogę się doczekać, kiedy wrócę do domu i napiję się zimnej lemoniady.
Musiał odkupić lemoniadę przed powrotem pana w żółtym kapeluszu.
George, gdzie się podziała lemoniada? Wyprowadziłeś naszą lemoniadę na spacer? O, zauważyłem, że piłka pękła, więc kupiłem nową.
Udało się. George prowadził stoisko z lemoniadą i dostał piłkę. A pan w żółtym kapeluszu nauczył George'a, jak wypuszczać lemoniadę nosem.